Derp, derpity derp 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 derp.
O Jezu. O Jezu. Mi się ciężko śpi na drzewie.
Moja głowa. O kur... Co jest?
Halo? Krzysiu, jesteś tam?
Cegła?
No, no tak. Siema.
O fuck.
Chodź, wykopię ci.
Ej, dlaczego ten samolot był najpierw zielony, teraz biały jest?
Krzysiu. No bo... No bo pamiętasz, my mieliśmy przewieźć tą. Kartony wiziru, nie? No i patrz, i się wszystko wysypało, no i chuj, no i cześć. Dobra, chodź dalej, zobaczymy, czy ktoś się jeszcze uratował.
Aha.
Pomoże ktoś?
E, Dzień dobry.
Nikt się już nie uratował.
Nie, chyba nic.
Dzień dobry.
No, czekaj. Co za mapa? O, tu skaczę. O.
Skacze, to się rzuca.
Proszę pana. A co pan tu robi?
No nie wiem, jakoś sobie tutaj mieszkałem i na mnie coś spadło i, i teraz się obudziłem.
Hmm. A, to jest ten, to jest...
Wie pan.
Krzysiu, to jest murzyn, z nim trzeba ostrożnie.
No.
Gdzie on jest? Banan! Uuu.
Ale wie...
Uuu.
Ale wie pan co?
Dobra.
Ma pan głos jak klocu.
Ciekawe coś tu.
Ty też.
Ła,
Piwnicę mu rozwaliło, pewnie bimber miał. No i dasz piwnicę. Dobra, nieważne. E, moim zdaniem trzeba by było trochę ten... Hmm. Zacząć stworzyć jakąś, nie wiem, małą osadkę i z, ten, zbudować nowy samolot.
Na cholerę samolot.
Teraz...
A nie lepiej statek?
Murzyn dobrze myśli.
A co, chcesz z nami, panie Murzynie?
Abym poprosił.
A to git.
No to może poproś chamie.
Dobra, wiecie, najpierw trzeba tu troszkę ogarnąć to wszystko. Żeby się nie paliło na przykład.
Okej, dobra. Ja zbieram trochę drewna, a pan ten... Murzyn, masz coś? Może ewentualnie zostało ci coś?
I tylko flaszka bimbru.
No jak zwykle.
Mm.
Każdemu czarnemu zostaje po wybuchu. Nieważne, dobra. Dobra.
Ej, czy ja właśnie przed chwilą zrobiłem crafting table i teraz drugi crafting?
Yy, to iluzja.
No fajny film.
Przepraszam, ale... Jestem czarny, patrz. Ja go teraz...
No tu są trzy craftingi.
Ja go tutaj będę przywoływał teraz.
Co ty? Co ty odpier...
Tory? To nie moja wina.
Może zróbcie sobie po łódce i będziemy uspierdalać z tej wyspy?
Nie.
Dobra. Dobra.
Ja mam serio spierdala.
To jest płyn do, od chłodnicy, od samolotu.
Dobra, wiecie co, nie chcę być sam. Też idę. No to co?
Możemy na razie tu... Ty patrz, czarny.
Ej!
Czarny znalazł bibro, bimbrowy.
Murzyn!
Co?
Mam łódkę, co teraz?
No zaraz popłyniemy.
A.
Znam tutaj jeden taki lot, ląd, ale no niestety tam jest dużo złych panów.
Wow. Może też czarny. Hmm. Krzysiu, ja chciałbym się jeszcze raz przeprosić. Ten guzik tak, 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 ten. On mnie kusił.
Zabiję cię za to.
Rzecz, a gdzie Murzyn?
Eee...
Mówię, że mu nie ufać, pewnie, pewnie weźmie nasze drewno i ucieknie.
Murzynku! I ciki, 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 ciki.
Tu jest.
Cześć.
Dobra, zostaw.
No, dał mi kilo.
Tam jest wyspa jakaś.
Dobra, masz kop. Pracuj.
Ale już, wiecie co, możemy jeszcze przez jakiś czas tutaj przebyć, nas, nas, może następnego dnia tam popłyniemy.
Nie, nie radzę, bo co, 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 co noc tutaj nawiedza tą wyspę jakieś gówno. Także, że ja, ja bym radził uciekać.
A nie, wiesz ile ja gówna widziałem w swoim życiu.
O.
Mhm.
Ja codziennie widzę.
Takiego białego murzyna jeszcze nigdy nie widziałeś. On wygląda, jakby był wy wyprany w perwolu.
Perfole.
Perwol istnieje?
Nie no, myśl.
Słyszałem legendę.
No przecież go przewoziliście.
Nie, to był ten, jak mu tam było.
Wizir. Nie, co?
Właśnie, Wizji.
No to wyprany w wizirze.
Nie wiem, któryś to.
E, e, wiesz co? E, a my dwaj tylko byliśmy na tym samolocie?
No nie! Łódka mi ucieka!
O.
Faktycznie to jest jakaś klątwa.
Czekaj, ja ci pomogę.
Tu tam jest jakaś krowa. Jeszcze zgrzybiała, fu.
Nie!
No nie! Coś ty zrobił! Odejdź od mojej łódki!
Nie! Czekaj, ja ją do brzegu przyprowadzę.
Won! Nie! Nie! Won!
Już prowadzę.
Bo cię pocnę! No nie!
Nie. O, owca. Nie!
Próbujesz jeszcze mi łódkę. O ty Judaszu. Nie zażynanie godziny.
Co za guzik?
Hmm. W sumie...
Ty, mam wełnę.
Uważaj, żebyśmy w płyn do chłodnicy nie wleźli. Proponuję wykopać jakieś miejsce i się położyć. W końcu noc zachodzi. Tfu, wschodzi. Co? A się czarny zabunkrował. Tak właściwie, to gdzie jest czarny?
Ty, ale wiesz co? Coś mi na Google Glasses przyszło, jakiś tu się pisze sprawno.
Hmm. Powiedz, że w sumie jest nie w porę, bo tak trochę nas...
Co to jest? A, to jest też Strasburger.
Ale gdzie jest ten Andrzej?
Wow. Andrzej! Halo.
Andrzej Murzyn. On odpłynął.
Andrzej.
Dobra, chodź się położymy, następnego dnia go znajdziemy.
A, no to czekaj, jakoś grotę by się przydało zrobić.
Tu jest. Tam na dole, czekaj, wezmę craftingu.
Nie, tak. Tam jest dobre miejsce.
Wiedziałem, że czarny nam ucieknie. Gdzie ty jesteś?
No tu grotę robię. Albo nie, jednak nie. Dobra, tu.
Dobra. Mamy ten, to możemy teraz... Dobra. Mocnimy tu crafting.
Dobra, idę strać, spać.
Czekaj na mnie.
Masz ja.
Dzięki. Zobaczę tylko, czy gdzieś tu murzyn się nie skrada.
Dobra.
Dobra. To dobranoc.
Nic się nie stało. Żegnaj.